Sponsorem programu jest firma T T H O Stasiak.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący. Pozdrawiam serdecznie.
Łukasz Ciona, vlog Cioną po oczach. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania mojego kanału, a także do włączania dzwoneczków. A dzisiaj z nami e, bardzo ciekawy gość w Holandii, Tomasz Cebula, legenda L K S-u, Legii Warszawa, piłkarz wielu klubów e, znaczących, także tych zagranicznych, no i grający także w Lidze Wietnamu, co jest bardzo ciekawe, i dwunastokrotny reprezentant Polski. Witam Cię serdecznie, Tomku, cześć.
Siema, witam serdecznie.
Tomku, ale nie ma co ukrywać, że spędziłeś dziesięć lat, naprawdę kawał czasu w L K S-ie, fantastyczne sukcesy. Dzisiaj, z perspektywy czasu, jak pomyślisz sobie o L K S-ie, to pierwsze skojarzenie to?
Jacek Ziober, Stasiu Terlecki, super zawodnicy. Natomiast nie zgodzę się z tobą, powiedziałeś, że Cebulowy to też legenda Legii Warszawa. No akurat od tego to bym się odciął. Zdecydowanie najpiękniejszy, najpiękniejszy czas spędziłem w Ł K S-ie i ten najbardziej mile wspominam do, do dzisiaj.
Cztery sezony spędziłeś, tak. Czyli czujesz się przede wszystkim ŁKS-iakiem, tak to można, tak to można powiedzieć.
Jak najbardziej. L K S, L K S to jest przeplatanka do dzisiaj w sercu została.
No tak, yy, i sezon mistrzowski dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, yy, fantastyczni zawodnicy. Yy, Co było wtedy waszą siłą taką, że udało się zdobyć tytuł mistrza Polski? Ostatni zresztą dla klubów z Łodzi.
Ekipa na boisku i poza nią przede wszystkim i super atmosfera. To było to, co nas cechowało. No i y, Rycerze Wiosny po prostu. No. Graliśmy, y, graliśmy nie tylko dla siebie, ale graliśmy też dla publiczności. To się, to się podobało oczywiście wszystkim i, i to zostało do, do dzisiaj.
No tak, Mirosław Trzeciak był jedną też z takich postaci, ale kogo byś wyróżnił jeszcze piłkarsko z tamtych?
Mirek, super barwna postać, nie tylko na boisku, ale poza nim. No to był gościu, który nas motywował zdecydowanie. Jeżeli chodzi o pozostałych, Tomek Wieszczycki również, natomiast jeżeli chodzi o taką, o taką jak gdyby otoczkę, jeżeli chodzi o, o zachowanie dobre po i w czasie zajęć, to Marek Chojnacki i Witek Będkowski.
Tomasz Wieszczycki chyba był wtedy w tej ekipie, tak. Aha.
Wystarczyło, że Marek się spojrzał na niektórego z nas i, i, to, i to wystarczyło.
Także dusza człowiek, taki tatuś nasz, ta, ta, taki tatuś, tak.
Super doświadczenie też z nimi, prawda? O, Witold Będkowski to nie był najstarszy wtedy ligowiec? Jak tak, tak,
trzydzieści chyba siedem lat, tak? O ile dobrze pamiętam, tak.
tak, tak, także to żywa legenda.
Jeden ze starszych, tak, zawodników.
A później dwumecz z Manchesterem United, ta drużyna, dobrze mówię, z Manchesterem United w eliminacjach ligi.
Z Manchesterem United i z F C Porto, tak.
Tak. I z F C Porto. I wcale tak łatwo ten dwumecz nie został przegrany, bo tam <clears throat> Manchester się musiał sporo napocić, żeby tamten Ł K S przejść.
Powiem Ci szczerze, że to jeden z piękniejszych epizodów w życiu moim piłkarskim. Natomiast z tego, co dobrze pamiętam, to ten mecz troszeczkę przegraliśmy mentalnie, trochę w, w szatni, bo mm, nie ukrywam, trochę przestraszyliśmy się tych zawodników, bo jadąc na ten mecz byliśmy pe-, pe-, pełni obaw, że przegramy tam kilkoma bramkami.
Aha.
Natomiast rzeczywistość nie okazała się taka straszna. No i w sumie wyszło nie, nie najgorzej.
No tak, zero zero w Łodzi, o ile dobrze pamiętam, i
dwa zero przegry-, przegraliśmy tam pierwszy mecz i zero zero w Łodzi.
zero zero to fajny wynik z Manchesterem.
Niestety w tym meczu nie mogłem grać z powodu zbyt dużej ilości żółtych kartek i strasznie do dziś ubolewam nad tym faktem, niestety.
W którym tym rewanżowym w Łodzi nie ma?
W rewanżowym meczu nie grałem niestety, tak.
Aha, aha.
Siedziałem na trybunach i obgryzłem wszystkie, wszystkie, wszystkie paluchy i wszystkie paznokcie.
<laughs> No to coś niesamowitego dla ciebie to też musiało być. Później z tymi chłopakami z Manchesteru coś udało się spotkać, tam wiesz, po meczu był jakiś bankiet na ogół, zawsze to tak wygląda.
Próbowaliśmy się zamienić koszulkami, niestety bez skutku i bez efektu. Na to nie, nie chcieli.
Nie chcieli? O to dranie.
Ciekawostką było zamiana bramkarskiego trykotu z Bodzia Wyparły z, ze Schmeichelem. Nie wiem, koszulka Schmeichela była chyba gdzieś trzy iks el albo cztery. Bodzio założył tą koszulkę, to miał tutaj rękawy, także, także to było, to było też
Ale to cześć, smutne, że się nie chcieli wymienić. No, życie.
życie. Natomiast jeżeli chodzi o mecz z, na Manchesterze, to miałem dosyć nieprzyjemną scysję z, z Davidem.
O, z Beckhamem.
Tak, po jakimś tam ślizgu y, moim w jego, w jego nóżki y, poszła jakaś tam y, słowna utarczka, no i zostałem opluty niestety przez Davida Beckhama.
O kurde, patrzcie, czyli nawet zdradzamy takie rzeczy. Ale a jak szczególik, a powiedz mi, a tak z boiska przepiłkarz rzeczywiście?
Szczególik. Szczególik.
Czy, bo wiesz, różne głosy są. Igor Sypniewski też ŁKS, jak wspominał o tym, że, że tam nawinął go parę razy czy coś, ale jak ty oceniasz go?
Z mojego punktu widzenia troszeczkę przereklamowany zawodnik, bo zdecydowanie na przykład wyżej ceniłbym Scholesa albo Bata. Natomiast no, no, sprzedawał się dużo lepiej Dawid jako, jako piłkarz i jako zawodnik. No wiadomo, przy, przy, przystojniaczek, tak, za, zawsze fajnie ubrany, tak, także, także tak.
Przystojniaczek taki, fajna żona.
Tomku, dwanaście meczów w reprezentacji. Ktoś powie mało, ktoś powie dużo, bo niektórzy marzą, żeby chociaż raz założyć trykot narodowej reprezentacji. Jesteś zadowolony z tego bilansu? Czy mogło być więcej tych meczów?
No, czułem, że spytasz o coś takiego.
Tak.
No oczywiście jak najbardziej nie, bo na talent, który posiadałem, wydaje mi się, że to jest y, y, dorobek beznadziejny. No, z punktu mojego, y, z punktu widzenia mojego. Natomiast ja jak najbardziej.
Czyli szczerze to tak oceniasz racjonalnie.
To jest jedyna rzecz, której żałuję. No, y, wydaje mi się, że przy moim talencie z czterdzieści pięćdziesiąt występów powinienem mieć na luzie. Natomiast no, <laughs> życie potoczyło się tak, jak się potoczyło. Y, Należy nic, należy, należy tylko przytaknąć i nic już z tym nie zrobię. No. Nie, nie żyję przeszłością. Stało się tak, jak się stało i tyle.
Ale chyba jesteś tak dumny mimo wszystko z tych dwunastu występów. Jednak po czasie to wiesz.
Tak jak powiedziałeś, są osoby, nie wiem, może z większym talentem niż ja, które nie zaliczyły ani jednego występu.
A nie jednego występu, tak.
No oczywiście, także jak najbardziej to jest jakiś tam splendor. No.
I z Holandią też grałeś. To ciekawostka. Jesteśmy w Holandii, to zagrałeś też z Holandią.
Najciekawszym, najciekawszym historią tego meczu to było chyba mecz w Poznaniu, ile dobrze pamiętam.
Tak.
Wspominam ten mecz z powodu tego, że na trybunach było około trzydziestu tysięcy ludzi i dwadzieścia pięć tysięcy było Holendrów, a pięć tysięcy Polaków, więc czuliśmy się jak, jak podczas występu gdzieś tam w, w Holandii, w jakimś mieście w Holandii.
Świetne. Podobnie było w ostatnim meczu reprezentacji, na który tutaj przyjechaliśmy. No pełno ludzi w Rotterdamie, prawda?
No, czuliśmy się jak, tak, jak na meczu w Polsce. Nie wiem, Warszawa, Łódź, coś takiego, tak.
A skoro tak jesteśmy przy tematach reprezentacyjnych, jak oceniasz teraz pracę trenera Michniewicza? Awansowaliśmy do Kataru. Czy ci się podoba ta praca? Jak, jak ty śledzisz to w ogóle?
Wiesz, tak, jak najbardziej. Polak ma to do siebie, że lubi ponarzekać, lubi, yy, lubi zawsze gdzieś tam szpilę włożyć. Ja jestem generalnie w szoku, że udało nam się w ogóle awansować do Mistrzostw Świata.
I pokonać silną Szwecję, tak?
W ko- oczywiście, jak najbardziej. Natomiast yy, mnie wypada tylko prosić kibiców, żeby dali mu po prostu spokój i spokój, jeszcze raz spokój. No, praca, praca Czesia przynosi efekty i, i myślę, że w Katarze nie jesteśmy skazani na jakieś wielkie niepowodzenie. No, myślę, że wszystko przed nami.
I trzeba zachować chłodną głowę przede wszystkim, a nie od ściany do ściany, prawda? To też
Oczywiście, jak najbardziej. Cieszy, że coraz więcej młodzieży wchodzi do reprezentacji i no i mam nadzieję, że jakiś dobry wynik fajnie osiągniemy.
no byłoby czymś wielkim, gdybyśmy wyszli z grupy. Grupa nie jest łatwa, bo Meksyk, Katar i Argentyna, ale zwycięstwo z Meksykiem, daj Panie Boże, otwiera nam drogę do wyjścia z grupy.
Możemy nawet jeden mecz przegrać. Ja też wierzę w to, że z Meksykiem damy radę, a z no Katar, wiadomo, z gospodarzem może być ciężko.
Więc
Z Arabią Saudyjską gramy drugi mecz.
z, z Arabią Saudyjską, przepraszam.
No ale to kraj arabski, także tak, tak.
Zgadza się. Myślę, że z Arabią też nie znamy w ogóle generalnie.
No nie znamy tego rywala, można powiedzieć, no.
Tak, nie wiadomo, co to może być, ale remis i zwycięstwo i wyjdziemy z grupy. Tak mi się wydaje.
Tomku, chciałem z tobą jeszcze pogadać o twoich epizodach zagranicznych piłkarskich, bo grałeś w Lidze Izraela, a także grałeś w Lidze Wietnamskiej. Może za, za chwilę pogadamy o Izraelu. Jak to się stało, bo tam chyba sezon spędziłeś.
Dwa sezony grałem w Izraelu.
Dwa, dwa sezony.
dziewięćdziesiąt, tak, tak.
Opowiedz, jak tam trafiłeś w ogóle do, do Ligi Wietnamskiej, jak to w ogóle, jak to się stało? Bo chyba nie wiem, czy był inny piłkarz, który grał w Wietnamie.
Jeżeli chodzi o Ligę Wietnamską, to rzeczywiście podczas pobytu jakiejś tam drużyny, to akurat drużyna Danangu się trafiła, trenerem wtedy był pan Masztaler i ponieważ byłem bezrobotny, okazało się, że przez jakieś tam koneksje zadzwonił do mnie i spytał, czy nie zagrałbym sparingu. Już nie pamiętam, gdzie ten sparing był, gdzieś pod Warszawą. Mówię, no czemu nie? Okazało się, że po sparingu spodobałem się na tyle, że oficjele ci generalnie z Wietnamu zaczęli sobie robić zdjęcie z przyszłą gwiazdą podobno zespołu, więc, więc tak to się, tak to się krótko zaczęło.
Piękne.
Potem pojechałem do, do tego kraju i zakochałem się w tym kraju generalnie. Każdemu super jedzenie, super ludzie, w ogóle inny świat.
Super jedzenie, co?
Natomiast każdemu życzyłbym sobie, że, każdemu życzyłbym, żeby, żeby mógł spędzić tam przynajmniej tydzień. Przepiękny kraj, naprawdę. Najpiękniejszy kraj, w jakim byłem.
Czyli masz super wspomnienia w sumie. A, a jak wyniki sportowe były z Danang, tak? Ten, ten zespół.
Tak, w Danangu byłem w pierwszym, w pierwszym roku, potem przeszedłem do zespołu Anyang. Jako ciekawostkę powiem, że naprawdę były ciężkie warunki do grania, bo graliśmy przy trzydziestopięcio-czterdziestostopniowym upale i po meczu trzy cztery kilo chudłem, więc proszę sobie wyobrazić, jakie tam panowały warunki.
Łomatko.
Ale naprawdę to rekompensowało życie w Wietnamie, ubytki w wadze i, i, i wszelkiego rodzaju jakieś... Nie...
Udało się tam coś zdobyć w tej lidze, czy...
No niestety nie. Natomiast, no mówię, samo granie było przyjemnością i mieszkanie w tym.
No i też kontakty. Masz jakieś kontakty w tym Wietnamie do teraz?
Niestety nie. Natomiast wiem, że dwóch, dwóch czarnoskórych zawodników, z którymi grałem, niestety jeden zmarł na AIDS, a drugi się powiesił z, podobno z powodu zawodu miłosnego, więc to były, to były przykre, przykre, tak, przykre wiadomości dla mnie.
Łomatko.
Po, po dwóch latach się dowiedziałem właśnie.
A na wakacje czasami do tego Wietnamu się wybierasz, czy myślisz?
Yy, myślę o tym, żeby wrócić gdzieś tam do korzeni właśnie i planujemy z żoną. Może w przyszłym roku zobaczymy. No niestety podróż nie jest tania, więc też trzeba sobie to jakoś zaplanować i poukładać wcześniej, tak.
No wiem. Zaplanować finansowo.
Natomiast taki mamy zamiar, tak, pojechać.
Mieszkasz obecnie w Holandii, powiedz kibicom polskim i, i L K S-u też, którzy pewnie będą oglądać ten wywiad, z czym się obecnie Tomasz Cebula zajmuje.
Tomasz Cebula jest kierownikiem w fabryce serów.
O proszę, ale Holandia słynie z serów.
A tak, natomiast y, y, prywatnie y, dalej jestem żonaty, mam dwu, dwóch synów i przy okazji soboty lub niedzieli, generalnie w sobotę rzadko jestem, y, y, jestem y, do wzięcia, natomiast w niedzielę często z chłopakami spotykamy się i gramy dla przyjemności.
O proszę, a chłopcy idą w twoje ślady? Coś, coś z piłką, czy
Nie, niestety nie, nie, nie.
jednak?
Ani, ani jeden, ani drugi.
Aha, szkoda, czyli nie będzie ten klan Cebul, tak, można tak powiedzieć, przedłużony.
Piłkarzem nie zostanie.
Śledzisz, widzę, że naprawdę na sercu leży ci Ł K S. Szkoda, że tego klubu nie ma w Ekstraklasie, prawda? Nadawał koloryt jednak
Hej, najbardziej tęsknię za derbami, słuchaj.
też.
Derby, jak wiesz, zawsze rządziły się swoimi prawami, natomiast no, to było wydarzenie na skalę, nie wiem, no prawie światową. No, derby Łodzi to jest coś podobnego, nie wiem, w, jak mecze Realu na przykład z Barceloną. Natomiast no, brakuje tego, tej adrenaliny przed tymi meczami i no, szczerze powiem, będzie, będzie ciężko Ł K S-owi odbudować tą, tą renomę i tak, i, i miejsce, jakie było gdzieś tam, nie wiem, po mistrzostwie nawet y, Polski.
Kasa jest potrzebna.
Natomiast wierzę, że się uda. No.
No tak, wiesz, ale był też, no tak, był duży sponsor Atlas, potem panowie Ptak, tak, więc no jednak gdzieś ta kasa w Ł K S-ie była.
Pieniążków brakuje niestety.
Później nagle gdzieś popadł ten klub nie tylko w przeciętność, ale w zasadzie w marazm taki finansowy, prawda?
Generalnie tak, nawet nie można było się spodziewać czegoś takiego. Ja się po, w tej chwili po sezonie dowiedziałem, że tam jakieś milionowe długi są, więc nie wiem, czemu to jakoś wcześniej nie wychodziło. No mógł, mógł pan prezes Salski gdzieś tam, nie wiem, bić się o te pieniądze, czy w mieście, czy, czy jakichś sponsorów, jak najbardziej, no.
No właśnie, przecież można, tak, powalczyć.
Natomiast jakoś to nie wiem, wszystko było chyba... Doszły jeszcze sytuacje z przepłaconymi zawodnikami z zagranicy, więc to też chyba była po części wina dyrektora Przytuły. No i cieszę się, że generalnie już go nie ma w klubie, także Janusz Dziedzic został dyrektorem. Wierzę, że odbuduje troszeczkę tą renomę mojego Ł K S-u.
Co byś powiedział kibicom na koniec Ł K S-u, którzy pewnie chętnie obejrzą z tobą ten, ten wywiad i kibicom w ogóle reprezentacji Polski?
Znam, znam masę ludzi, którzy mają w sercu przeplatankę i chciałbym im powiedzieć, że jestem za Ł K S-em, byłem i będę.
Dziękuję. Tomasz Cebula był gościem vloga Cioną po oczach właśnie tutaj w Holandii.
Wszystkiego dobrego.
Subskrybujcie, lajkujcie kanał i włączajcie dzwoneczki, bo tylko u mnie takie fantastyczne gwiazdy bliżej piłki być się już nie da.
Dzięki bardzo.
Sponsorem programu jest firma T T H O Stasiak.